Godzina dwudziesta wybije za kilka sekund i poznamy z bliska bohaterów. Ośmiu zawodników, którzy wystartują na dystansie osiemset metrów. Zaczynamy od zawodnika S K L A Sopot, Jory Teixeira.
Na torze siódmym ustawiony jest Karol Makiła, jeden z faworytów, Kartuzja Kartuzy, zresztą podobnie jak Jory Teixeira.
Maciej Bachłaj, zawodnik A Z S-u Politechniki Opolskiej Opole. Obok niego z Zawiszy Bydgoszcz Mateusz Śmiertka.
Za ich plecami Kamil Przybyła z A Z S-u A W F Wrocław. Życiówka też naprawdę godna, minuta pięćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt trzy.
Maciej Majeranowski, zawodnik M K S M O S M Bytom. Obok niego Mateusz Buśko, U L K S Taleks Borzytuchom.
A zestawienie zamyka Szymon Łysiak z Politechniki Opolskiej. Czasówki naprawdę bardzo wyrównane i trzeba szykować się na bardzo wyrównaną bitwę o medale. Zresztą każdy z tych chłopaków już po to sięgał tak naprawdę w swojej przygodzie z lekkoatletyką. I patrzymy, jak to się wszystko rozkręci. Kto wywalczy sobie przede wszystkim wewnętrzną, kto tutaj wywalczy sobie pierwsze lokaty. Podobny początek jak u pań, czyli w iście sprinterski sposób pokonane pierwsze, pierwsze sto pięćdziesiąt metrów. Ale to Bachłaj wychodzi na prowadzenie, Teixeira jest drugi, Makiła z kolei jest trzeci. No ale Makiła nie zamierza tutaj być za Teixeirą. On chce tutaj być przed zawodnikiem S K L A Sopot. Tam też widzimy, jak mieszają się już wszyscy pozostali. To jakby w ramach dowodu tego, że tutaj raczej nie zobaczymy w większości fragmentów tego wyścigu jakiejś ucieczki od peletonu. Tutaj będzie raczej zwarta grupa, która między sobą będzie chciała rozstrzygnąć to i najlepiej. My byśmy sobie tutaj życzyli, żeby to trwało do samego końca. Teixeira na prowadzeniu, Makiła na drugim, przybyła, przybyła na trzecim. Tak to obecnie się wszystko przetasowało. Mocny początek kosztował, widzimy Macieja Bachłaja, który spadł w tej chwili już na ostatnie miejsce. A my oglądamy Szymona Łysiaka. Życiówka zawodnika Sopola na poziomie minuty pięćdziesiąt sześć trzydzieści dwa. Ostatnie okrążenie. Prawdopodobnie mordercze okrążenie, bo tutaj wszyscy biegną, jakby dopiero rozpoczęli bieg na dwieście metrów.
Makiła kontra Teixeira. To między tą dwójką prawdopodobnie wszystko się rozstrzygnie. Teixeira ucieka. Teixeira nie zamierza oddawać tego pierwszego miejsca. Jest na ostatniej prostej. Patrzymy na zegar. Jest minuta pięćdziesiąt. Jory Teixeira mistrzem Polski w kategorii do lat dwudziestu. W zeszłym roku był brązowy. Dzisiaj jest złoty.
Świetny finisz Szymona Łysiaka, on też na pewno z medalem. A Jory Teixeira tym samym może i życiówki nie poprawił, ale z wynikiem jeden pięćdziesiąt trzy jedenaście zdobywa złoty medal.
No i Szymon Łysiak właśnie wicemistrzem.
Drugi,
To jest też jedno zaskoczenie.
drugi Szymon Łysiak jeden pięćdziesiąt cztery zero dwa, który rzutem na taśmę wyprzedził Karola Makiłę jeden pięćdziesiąt cztery trzydzieści trzy. Zawodnika G K S-u Kartuzja Kartuzy. Następnie na miejscu czwartym przybyła dalej Śmiertka, Buśko, Mach-, Bachłaj oraz Maciej Majeranowski.
Ależ mocny to był finisz Jory'ego Teixeiry. On nagle nie ostygł, tylko jeszcze bardziej zaczął płonąć, kiedy zauważył, że Karol Makiła chce go wyprzedzić. Mega sportowy cha- charakter jednego i drugiego i tak naprawdę każdego z tych zawodników, który ukończył tutaj wyścig. Podążamy za Jorem Teixeirą, który już zmierza do strefy dla zawodników po zawodach.
A Mateusz Śmiertka ostatecznie zdyskwalifikowany, nie będzie zatem na miejscu piątym, a Jory Teixeira będzie pierwszy, drugi Szymon Łysiak z rekordem życiowym, trzeci Karol Makiła.